Mama wróci dziś później.
No to do roboty.
Śliwki? Knorr, marynata i torebka. Piekarnik nagrzany?
Nagrzany. I już?
I już.
Jestem! Jemy coś?
Knorr Fix danie na dziś z torebką do pieczenia. Soczysty schab w sosie winnym.
Świetnie ci się udało.
Nam się udało.
A jak to zrobiliście?
Tobie też by się udało.
Pyszne i soczyste w każdym kawałku.
Ibum, ibum, ibum. Na gorączkę i ból u maluszków. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak dojrzałe kobiety powinny wzmacniać włosy, skórę i paznokcie?
Z wiekiem zmienia się zapotrzebowanie na ważne substancje. Koenzym Q10, kolagen, L-metionina. Trzeba je uzupełniać. Polecam Belissę 40+. Zamiast zestawu witamin odpowiednich dla osób młodszych, Belissa 40+ zawiera substancje niezbędne dla kobiet dojrzałych. Nie da się zastąpić Belissy.
Belissa 40+. Wszystko do wzmocnienia włosów, skóry i paznokci.
A na opalanie Belissa Sun. Przyspiesza, wzmacnia i przedłuża opaleniznę.
Życie w mieście to duże wyzwanie dla moich oczu. Dlatego moje soczewki kontaktowe muszą dotrzymać mi kroku. Poszłam do specjalisty.
Dla zdrowia Twoich oczu stworzyliśmy nowe jednodniowe soczewki kontaktowe One Day Acuvue True Eye. Pierwsza na świecie wyjątkowo gładka soczewka dzięki technologii HydraClear One zapewnia większy dopływ tlenu, a Twoje oczy mogą lepiej oddychać. Aby Twoje oczy były zdrowe, jasne i błyszczące.
Moje oczy są zdrowe i pełne życia, tak jak ja.
One Day Acuvue True Eye. Poproś specjalistę o 10 bezpłatnych soczewek do wypróbowania.
Cierpisz na katar alergiczny? Zastosuj Otrivin Allergy, który działa podwójnie. Oczyszcza nos i zatoki oraz hamuje reakcje alergiczne do 6 godzin. Otrivin Allergy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Chcesz być najlepszy? Najbardziej gładkie golenie i maksymalny komfort dla Twojej skóry dzięki jednoczęściówce Wilkinson. Trzy ostrza Wilkinson, dwa paski nawilżające i pełna elastyczność. Zrób to dla siebie. Extreme 3. Najlepsza jednoczęściówka Wilkinson.
Jeżeli obawiasz się przeciekania w nocy, możesz spać tak lub wypróbować OB Pro Comfort Super. To jedyny tampon ze skręconymi rowkami i otoczką Silk Touch, który bezpiecznie wchłania wydzielinę, zapewniając 97% skuteczności nocą. Teraz możesz spać spokojnie. Tampony OB są rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Ginekologiczne.
Zero.
Bonjour.
W Heja dobre rzeczy zawsze przychodzą same. Teraz masz darmowe rozmowy z wybraną osobą po każdym doładowaniu, a po wyższym ze wszystkimi w Heja. Absurdalnie proste.
Heja.
Skóra pod pachami jest bardzo wrażliwa. Dlatego każde golenie łatwo ją podrażnia, nawet jeśli tego nie widzisz. Tylko antyperspirant Dove zawiera 1/4 kremu nawilżającego, który pomaga skórze pod pachami zregenerować się po goleniu, pozostawiając ją delikatną i gładką. Dove. Już tysiące Polek wie, jak regenerować skórę pod pachami z Dove. Dołącz do nich. Zadzwoń na infolinię.
Trzeba stworzyć dom, żeby mieć do czego wracać, upchać miłość tam w każdy kąt. Więc marzenia miej, bo to nie jest ciężka praca. I kochaj, i kochaj, zbudujesz dom.
Weź kredyt hipoteczny z niską ratą. Także w programie Rodzina na swoim.
Stwórz własny dom. Nie czekaj z marzeniami.
Bank Millennium. Inspiruje nas życie.
Zostań gwiazdą Hihi TV. Jeżeli nakręciłeś wesoły film, przyślij go do nas koniecznie i weź udział w konkursie. Wygraj nagrodę miesiąca. Regulamin zabawy na stronie www.pulstv.pl/HihiTV. Wasze najzabawniejsze amatorskie nagrania. Hihi TV w soboty i niedzielę o 19:00. Oto bohaterowie codzienności. Muszą być fizycznie sprawni, odważni, odporni psychicznie.
Dostać się nie ma szans. I się zaczyna problem w tym momencie.
Muszą być gotowi do niesamowicie ciężkiej pracy w bardzo trudnych warunkach. Spieszyć na każde wezwanie.
Na pewno tam nie ma nikogo?
Czy zastanawiałeś się, co widzą, a czego ty nie widziałeś? W paśmie Mocne Wieczory Czwartkowe JRG w akcji. Jutro o 20:30 w telewizji Puls. Jedna sekunda potrafi zmienić całe życie. W paśmie Mocne Wieczory Czwartkowe. Szok Wideo. Jutro o 21:00 w telewizji Puls.
Na brzeżku wersalki ostrożnie przysiadłszy, rzuciła surowym okiem. Wystrój ujrzawszy i się nie zachwyciwszy, upiła łyk z filiżanki. Chrząknięcia z dezaprobatą jednakowoż zaniechała. Dumę z aranżacji w gospodarzach dostrzegłszy. Tuszując niezręczność owej sytuacji, próbę sprężystości podjęła. Wynik jej za zadowalający, chcąc nie chcąc uznawszy. Kropka.
IKEA. Ty tu urządzisz.
Czy znasz to uczucie, gdy nie możesz dać z siebie więcej? Dlatego, gdy ktoś na ciebie liczy, a ty przegrywasz ze zmęczeniem, zażyj Bodymax.
Suplement diety Body Max Plus to żeńszeń, witaminy oraz najwyższa dawka magnezu. Szybko wzmacnia cały organizm. Body Max zwalcza zmęczenie, dodaje energii.
Zapamiętać naszą nową nazwę? To Pikuś. Aviva. Ubezpieczenia, emerytury, inwestycje.
Nowa sukienka. Obcisła bluzka. Krótka spódniczka. Szczupłe uda.
Płaski brzuch. Fałdki zniknęły.
Linea. 4 kg mniej. 8. 5 mniej. Bez efektu jojo. Dwa rozmiary mniej.
Nie wstydzę się.
Linea. Podobam się sobie.
Linea, suplement diety, działa potrójnie. Zmniejsza łaknienie, spala tkankę tłuszczową, ogranicza wchłanianie węglowodanów. Linea. Potrójne działanie na odchudzanie.
I ty też możesz schudnąć.
Zawsze zajmuj najlepsze miejsce. Domagaj się największej wygody. A nade wszystko rozkoszuj się wyśmienitym smakiem Gourmet Gold. Jedynym takim delikatnym i smakowitym musem. To przyjemność doskonała. Gourmet Gold. Jak mógłbyś mu odmówić?
Kochanie?
Wyjdź!
Co jest? Boli ją brzuch?
Dam jej nospę.
Przyczyną większości bólów brzucha jest skurcz. Na bóle brzucha różnego pochodzenia pomoże Nospa, lek o działaniu rozkurczowym.
Jak twój brzuch, kochanie?
Nie boli.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Przedstawiam wam Delmę Ekstra o smaku prażonej cebulki. Tegoroczny przebój. Będzie pyszna do kanapek?
Pewnie.
I doskonała do jajecznicy?
No jasne.
Delma Ekstra o smaku prażonej cebulki. Smakuje całej rodzinie.
No wiesz, tyle ci już zawdzięczam, że masz u mnie duży kredyt zaufania.
A ja myślałam, że to wy macie u mnie kredyt.
No tak, mieszkaniowy.
Dobre nowiny szybko się rozchodzą. Tak jak kredyt mieszkaniowy w banku Nordea. Z niską ratą, szerokim wyborem walut i profesjonalnym doradztwem.
Grasz w zielone? Oczywiście. Pomyśl o włosach, zdrowych i lśniących, o mocnych i zadbanych paznokciach i o gładkiej, elastycznej skórze. Skrzypowita, unikalna aktywna formuła z wyciągiem ze skrzypu i pokrzywy. Wzmacnia włosy, skórę i paznokcie. Skrzypowita. Jesteś piękna. Teraz opakowanie promocyjne, dodatkowe 25% tabletek gratis. Pytaj w swojej aptece.
Uczestnicy wyścigu EcoCup musieli przejechać z Paryża do Genewy przy najniższym zużyciu paliwa. Tomasz Szarik i Zuzanna Lamperowa ze Słowacji uzyskali wynik 3,14 litra na 100 km. Teraz możesz pobić ten rekord dzięki ekonomicznym samochodom Peugeot z silnikami HDI. Zapraszamy do salonów na dni EcoCup.
Dzisiaj dostajesz rabat, a od jutra zaczynasz oszczędzać. Dowiedz się więcej o podwójnej korzyści na www.peugeot.pl.
Złap wiosenną nutę, podaruj sobie nowy dzwonek na komórkę. Oto świetne kawałki pełne pozytywnej energii. Nuta 1. One Republic. Nuta 2. ATB i Flanders. Nuta 3. The Black Eyed Peas. Nuta 4. Rihanna. Nuta 5. Edward Maya. Pod numer 76 550 wyślij SMS o treści nuta, a po kropce numer wybranego utworu. Nie czekaj. Nuta pod numer 76 550.
Nazywam się
WWE Superstars. Dzisiaj o 20:30. W najbliższym odcinku testu na męskość Ashley Hames podejmie nowe wyzwania.
Słyszałem, że trzeba się tu naharować. Pracowałeś pod ziemią?
Będzie pracował przy wydobyciu australijskich opali i bronił honoru w bokserskim pojedynku z lokalną mistrzynią.
Dawaj, mała. Dowal mu.
Test na męskość. Dzisiaj o 22:00.